Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i będziemy sobie grać Buraską. Buraska, która była już kiedyś na kanale, nie była też wymieniana przez Was ani nic w tym stylu. Bardziej będziemy to traktować trochę jak film taki lekko informujący, ale też zaczniemy sobie oczywiście już tą giereczkę. I jaki to ma być film informujący? Otóż, jak wiecie, ekspię sobie te wszystkie czołgi, które tam są mi potrzebne do tego, żeby wam je pokazać, czyli tak jak grill, czy niedługo będę zaczynał również ekspić sobie, <clears throat> będę sobie zaczynał ekspić drogę do Mausa, ale jest taki mały problem, że pojawił się warsztat i te wszystkie pieniądze, które były zarobione gdzieś tam przeze mnie na linię frontu, oczywiście poszły na WTK tego 9 poziomu oraz poszły właśnie na ten nowy, nowy pojazd. I potrzebuję zarobić sobie kaskę, więc żeby nie było tak, powiedzmy sobie, nudno, żeby to też jakiś tam większy cel miało, to stwierdziłem, że zrobimy sobie markowanie właśnie Buraski i tą Buraską będziemy sobie chcieli gdzieś tam pograć na streamku. Streamki pewnie będą się tam teraz pojawiały troszeczkę częściej, co prawda one nie będą zawsze, ale gdzieś tam się będą pojawiały i będziemy sobie próbowali tą Buraskę właśnie na tych streamkach zmarkować, więc jeżeli byście chcieli, jeżeli chcecie sobie właśnie wpaść na takie markowanie, to jak najbardziej zapraszam. Tylko ja tutaj widzę, że nie za dobrze tutaj zagrałem już w tej pierwszej bitwie, nie za bardzo wiedziałem, co chcę zrobić i tak naprawdę utrudniam sobie zadanie, bo dostajemy połowę HP za nic. No i oczywiście na streamku pojawi się już mod pokazujący tego, ile mamy tych procentów, ile tak naprawdę musimy ich zdobyć. Teraz jest ich chyba w granicach, nie pamiętam, czy tam jest w granicach 60 paru, czy o 70 paru. No ale to wszystko oczywiście wyjdzie już po bitwie, bo sobie to po prostu sprawdzimy. A póki co spróbujmy sobie zagrać jakąś fajną bitewkę. No i oczywiście Burask czołg bardzo, bardzo przyjemny, jeżeli chodzi o jego na przykład kamuflaż, który jest nieziemski i potrafimy tak naprawdę być niezauważalni dla wrogów przez długi, długi czas w bitwie, wykrywać te pojazdy tak naprawdę, a teraz możemy zginąć za to, co robimy. Ale chyba ten LT do nas nawet nie będzie sobie strzelał. No, aczkolwiek ta mapa pod granie pod kamuflaż nie jest idealna, tak? No bo to jest mapka bardzo mała i ciężko jest tutaj gdzieś tam zawsze sobie przejechać bez spota, ale coś tam zawsze można sobie zrobić. Zobaczcie, tutaj też mamy po tym wykryciu. Jeżeli chodzi o wymagania Buraski na 3 MOE, 3 odznaki biegłości, czyli te paseczki na lufę, tak jak widzicie, ja mam jedną. To są wymagania na poziomie 3600 albo 3800 łączonych uszkodzeń, czyli liczy się spot oraz ten damage zadany przez nas. No i mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodoba, gdzie właśnie zapraszam Was na te streamki, żebyście wpadli na Twitcha. Link oczywiście macie w opisie, więc zostawcie też tutaj łapkę, tam followka oraz możecie zostawić suba na kanale, żeby tutaj nic Was nie ominęło.
No my musimy chyba sobie póki co delikatnie poczekać, poszukać sobie gdzieś tych przestrzałów. No zobaczcie nawet, że minimapowo to nie wygląda dla nas fenomenalnie. Tamta strona nam padnie na pewno, ta strona padnie nam raczej też, więc raczej my musimy robić taki damage, powiedzmy sobie, na dojeździe, czyli gdzie przeciwnicy będą nas tutaj chcieli dociskać, tam my musimy się znaleźć gdzieś od boku, strzelić jedną, dwie i się schować, przeładować i czekać tak naprawdę na następną okazję, no bo wątpię, żeby ta nasza drużynka dała radę tutaj coś zrobić sensownego. No my też, powiedzmy sobie szczerze, nie będziemy błyszczeć na pewno w tej bitwie, jeżeli chodzi o uszkodzenia czy o jakieś inne aspekty, no bo nie ma tego miejsca dla nas tutaj za dużo. Te deki gdzieś tam kampiące, które mogą nas przestrzelić, tutaj mamy już typa na blisko i tego typa właśnie bym chciał sobie tutaj złapać, tylko właśnie to jest problem. My teraz mamy spota, a kolega niestety już nie ma przeciwnika, z którym mógłby się bić, który by odwracał od nas uwagę oczywiście. Teraz w tym momencie gdzieś się tutaj wycofamy. Gdzieś tam po spodzie coś wpada, tak jak widzicie, mimo tego, że tylko sobie jeżdżę po mapie, nie za dużo strzelam, nie za dużo atakuję, to gdzieś tam ten spot się nam pojawia, że gdzieś tam ktoś strzeli do kogoś, tak jak przed chwilą do tego lecika. Tutaj spróbujemy sobie taki przestrzał jeszcze złapać, aczkolwiek widzę, że to my jesteśmy na spocie i to raczej jesteśmy właśnie praktycznie na permaspocie. Niewiele nam tutaj tego tak naprawdę brakuje, żeby nas tutaj szybko przeciwnicy wynieśli. No i taka bitwa niestety nie jest niczym dobrym w takim wbijaniu oczywiście tych moe, no bo zobaczcie, że do tych 3000 uszkodzeń to brakuje nam bardzo, bardzo wiele tak naprawdę, to raczej nam tutaj nie weszło. No, łapanie gdzieś tych przestrzałów też nie będzie tutaj takie bardzo, bardzo proste, żeby sobie gdzieś ten damage taki robić łatwy. No tutaj widzicie, jedna pestka i tak naprawdę gdzieś trzeba się chować. Trzeba pamiętać o tym, że tak naprawdę tam już nie możemy nigdzie podjechać. Tutaj za chwilkę też będą przeciwnicy oraz przeciwnicy będą tutaj, to już nasza pozycja całkowicie straci sens i nie będziemy mieli gdzie uciekać. Jeszcze liczę na to, że oni pojadą gdzieś tam do tego Skorpiona i tutaj będzie możliwość przestrzału, tylko widzicie, nie zdążyłem jeszcze sobie tego wszystkiego doładować. Ten Tiger też może chcieć jechać tam, ewentualnie właśnie Eltek podjedzie po naszego kolegę, a my strzelamy za zero w traka. Troszeczkę źle to było przycelowane. Pojawia się też Tiger. Jedzie również lis, którego nie udało nam się wcześniej przebić, ale teraz tego lisa też nie uda nam się przebić. I niestety trafiamy do garażu, więc tak naprawdę pierwszą bitwę zaczynamy tym, że gdzieś tam dostajemy w pierdziel i te moje moe na pewno spadnie, ale też zobaczymy w garażu, ile tak naprawdę go mamy. No i tak jak możecie zobaczyć, ta pierwsza bitwa na pewno jest na duży, duży minus, a możemy sobie sprawdzić tak naprawdę, ile my tego wszystkiego mamy i tak naprawdę będziemy sobie startować 60, no 70% można powiedzieć praktycznie i to będzie się tutaj dla nas liczyło, czyli zobaczcie, to jest ledwo ponad pierwszą oznakę biegłości, więc do tych trzech będzie brakowało dużo. Też na pewno to, co ja bym chciał sobie zrobić, To nie jest tutaj, tylko gdzieś się blokowało te bitewki, które mamy sobie, to jest chyba tu. Subskrypcje, nie, wykluczone mapy, to nas by interesowało, bo my byśmy sobie chcieli jakieś mapki wykluczyć i takie, żeby nam nie przeszkadzały. Na pewno chciałbym wykluczyć sobie tutaj Himmelsdorf. Czy chciałbym wykluczyć Ensk? Wydaje mi się, że nie. Ensk jeszcze jest taką mapką, gdzie można coś zagrać, gdzie można sobie coś tam pokombinować. Bardziej by mnie interesowała właśnie ta tundra, która nam tutaj przed chwilą była, bo ja tej tundry strasznie nie lubię grać takim miękkim czołgiem, więc te dwie mapy bym sobie wykluczył. Oczywiście teraz one będą zablokowane na 4 godziny, ale nie powinniśmy na nie trafić. To podkreślam, nie powinniśmy trafić na nie w matchmakingu, więc będzie to dla nas jakaś taka, powiedzmy sobie, łatwiejsza droga do tego markowania. Trzeba o tym pamiętać, żeby te mapki sobie zmieniać, jeżeli ktoś się zabiera za markowanie pojazdów. Ja powiem szczerze, BOURRASQUE to będzie pierwszy czołg, który mam zamiar zmarkować. Zwykle po prostu dobijałem sobie gdzieś tam jedną markę, grając po prostu, nie starałem się jakoś tych bić trzech mareczek, a zobaczcie, tutaj kolega na Burasce te trzy marki ma. Może to nie jest dobrze widać u Was na nagraniu, ale mam nadzieję, że sobie to dostrzeżecie. Za chwilkę ja Wam też to pokażę na tym celowniku już tym. Zobaczcie, że tutaj są te trzy paski, przez chwilkę było je widać. No i właśnie my takie trzy paski chcemy sobie na tej naszej Burasce zdobyć. Jedziemy tutaj razem z nim, można powiedzieć, no on ma trzy marki, to się zna, ale tak naprawdę my chcemy sobie grać tą stronę, bo nie widzę gdzieś tam naszego udziału agresywnego po tej stronie drugiej, no bo niestety, jak mówiłem, BOURRASQUE nie ma pancerza, BOURRASQUE jest czołgiem, który gra na kamuflaż oraz ma fenomenalny magazynek, gdzie jesteśmy w stanie zadać 360 uszkodzeń na strzał. Tak naprawdę to jest dużą wartością, patrząc na takie ósemeczki, w 2 sekundy dostać 360 razy 2 to nie jest nic miłego, bo ci pół HP tak naprawdę znika. Ja się ustawiam tutaj troszeczkę defensywnie, ale nie chcę wjeżdżać w pierwsze tempo, kiedy nie wiem, co tak naprawdę tutaj sobie będzie dojeżdżało, nie wiem, co się będzie znajdowało naprzeciwko nas, a gramy na dyszki, więc też trzeba sobie na to lekko zwrócić uwagę. Środeczek raczej przegrany, nie mamy szans tam wygrać, ciężko by było jednym udesem sobie to odbić. U nich Char Futur sobie widzę, że już się gdzieś tam na górki pojawił, czyżby oni sobie wjechali bez spota, ewentualnie ja byłem spóźniony, bądź stoję za daleko, bo taka opcja też jest. I pytanie, czy my chcemy sobie grać tam na nich agresywnie. Zobaczcie, właśnie to są te wymiany, że kolega wchodzi w wymiany, które tak naprawdę nie są dla niego dobre, no bo traci to swoje HP dużo szybciej niż przeciwnicy. Widzę, że tam nasz Tortoise sobie podjeżdża. Ja raczej nie powinienem dostać tutaj sobie jakiegoś tam spocika, ale zawsze mogę strafić 36 HP za nic i zerwać sobie gąski, dlaczego by nie.
Więc troszeczkę te moje zagrania początkowe nie są zbyt dobre, ale też dużo grałem WT-kiem i bardziej jestem przyzwyczajony już, można powiedzieć delikatnie, do takiego kampienia. Ale zobaczcie, tutaj sobie podjedziemy na spokojnie. Tutaj chyba z góry raczej spota nie dostaniemy, a na pewno byśmy sobie chcieli też spotować czołgi, które właśnie sobie znajdują się tutaj, tak jak Grill, czy tak jak te Turtle tutaj. Zawsze ktoś będzie mógł sobie do nich wystrzelić, zawsze ktoś będzie mógł ten damage zadać, a też jesteśmy odkryci od tych pozycji, w razie jakby ktoś dojechał na przykład tutaj, to też nie powinien mieć na nas przestrzału. Czy temu Turtlowi jesteśmy w stanie coś zrobić? No nie za bardzo. Nasza bitwa pomału się kończy. To nie jest nic miłego dla nas. Gdzieś tam pomału trzeba by się zacząć do niej włączać. U nich ten udesik widzę, że tam sobie coś próbuje podjechać. Czy my jesteśmy w stanie sobie go jako tako złapać, żeby gdzieś mu tutaj ten strzał wcisnąć? No może była przez chwilę okazja, ale on nam raczej wyjedzie tutaj. I my na pewno wtedy nie chcemy być na tym otwartym terenie. No niestety dostałem spota szybciej niż ten UDES dojechał, bo ten Lancer nam się tutaj wychylił. I teraz takiego Lancena, jeżeli tylko schowamy się od Udesa, możemy sobie jak najbardziej tutaj obić. Tylko no nie podoba mi się to, gdzie się znajdujemy w tym momencie. Tak naprawdę jesteśmy już całkowicie zamknięci i tutaj raczej to jest tylko wjazd po śmierć. Totalną śmierć. Co nie jest niczym miłym w tym naszym odcineczku i ta zapowiedź wychodzi tragicznie, bym powiedział. No bo chcieliśmy sobie pograć tutaj fajne bitewki, chcieliśmy sobie pokazać, że stać nas na to, żeby w te trzy moły powiedzmy sobie iść, a póki co to dwie bitwy to jest tak naprawdę w takiej drodze bardzo duży drop. Oczywiście takie dropy się zdarzają, takie dropy gdzieś tam zawsze będą występować, bo nie zawsze te bitwy wyglądają dla nas fajnie i optymistycznie, ale no powiedzmy sobie szczerze, że póki co to my sobie zbijamy tak naprawdę te nasze procenty tylko po to, żeby było nam trudniej i żeby dłużej nam to zajęło. Niby to gdzieś tam jest jakiś zarobek, ale taka bitwa za zero to pewnie by był spadek z rzędu 1,5% bądź 2, a ten, kto wybijał kiedyś moę bądź się interesował, jak inni to robią, to może wiedzieć tak naprawdę o tym, że jest to bardzo dużo, ciężko jest odrobić sobie taką sytuację już. No ale nic, niech kolega się tutaj pomęczy z tym buraskiem, z tym mielem i zobaczymy tak naprawdę, jak nam to wyjdzie w naszej ostatniej bitewce takiej zapowiadającej, więc będzie taki powiedzmy sobie odcineczek nie za bardzo udany, ale tutaj bardziej chodziło właśnie o to, żeby gdzieś tam was zaprosić na te live'iki, które teraz będą się odbywały, więc pewnie koło godziny 18 sobie wystartujemy i będziemy sobie to wszystko wbijać i zobaczymy, jak nam tak naprawdę pójdzie. Dobra, ja wam to skracam i widzimy się w kolejnej bitwie. No i mamy bitwę kolejną, jest to lotnisko. Czy na tym lotnisku da się coś fajnie pograć? Ogólnie lotnisko wydaje mi się, że to jest taka mapa, która drastycznie potrzebuje zmian, bo gdzie się nie wychylicie, to te deki mają na was przestrzał i tak naprawdę spotykacie się na środku mapy i zaczyna być wielkie oczekiwanie.
No ale spróbujemy sobie coś tam dobrego zagrać tym razem. Pytanie, czy ja chcę grać sobie właśnie lewą stronę, czy ja chcę grać prawą stronę, gdzieś tam za tymi kamyczkami. No jeżeli nasza drużyna by przegrywała, to teoretycznie za tymi kamyczkami coś tam delikatnie mógłbym zrobić. Ale też trzeba pamiętać o tym, że jeżeli nasza drużyna przegrywa, to my za tych kamyczków już nie mamy ucieczki. I to nie jest nic sympatycznego, więc mi się wydaje, że po prostu wjedziemy sobie na półeczkę, popróbujemy sobie gdzieś tam coś fajnie strzelać, bo nie widzę sensu zajmować tych kamyczków. Ja tam zrobię magazynek może przez całą bitwę, a będę stał tak naprawdę zamknięty, nie będę miał możliwości żadnej rotacji, a możliwość rotacji to jest coś fajnego, tylko jeżeli ja się decyduję na taki wjazd tak późno, to zobaczcie, że ich czołgi ciężkie dojeżdżają w to miejsce, no bo ja sobie troszeczkę pokrążyłem i tak naprawdę znowu zaczynamy bitwę, będąc na strzał. I to jest właśnie problem Buraski, że jeden głupi błąd i tak naprawdę wszystko w was wchodzi i ciężko wam będzie cokolwiek sobie tutaj zrobić. Może jakiś strzał w tą kobrę, jeżeli ona będzie chciała sobie jeszcze podjechać. Raczej wątpię. Tutaj mamy centka, który sobie gdzieś tutaj podjeżdża. Strzela go w gąskę. Oczywiście bez damage'u i to jest bardzo słaby strzał, chyba że ktoś jeszcze z naszych będzie mógł sobie go przestrzelić, ale nie mamy zbytnio nikogo, kto by był w stanie taki manewr wykonać, bo oczywiście nie ma nikogo na naszej bazie. Teraz jesteśmy w stanie sobie zaświecić kobrę, ona będzie sobie pod nas podjeżdżać. No ta T30 nie jest wychylona, co oczywiście nie jest miłe, bo ona mogłaby sobie ten damage jakiś tam zrobić. To jesteśmy tak naprawdę sobie w stanie kolegę strzelić, aczkolwiek to już było ryzyko, bo dostaliśmy spota. No powinienem oddać mu dwie, ale tak naprawdę boję się tego skorpiona, który jest za nimi ustawiony, więc czasami to, że wasza drużyna nie kampi, nie jest niczym miłym, bo jeżeli ta T30 stałoby sobie gdzieś tu, ewentualnie tu, to miałby przestrzał ten środeczek idealny tak naprawdę i bylibyśmy w stanie sobie tego damage'u po spocie gdzieś tam zrobić, a szczerze to jest chyba najłatwiejsza wersja robienia tego moe, żeby właśnie gdzieś tam sobie po prostu pospotować. Pytanie, czy kolega strzeli na ślepo? No póki co nie ma zamiaru. Teraz dopiero sobie strzelił. No my też nie mamy artylerii, która by sobie do nas która by mogła sobie strzelać. Ja sobie chyba będę się tak wychylał i będę go sobie delikatnie spotował, żeby on mi nie zniknął tak naprawdę z tego spota. Jeżeli będzie chciał coś zrobić, to my będziemy mogli sobie tak naprawdę go gdzieś tam połapać. Zobaczcie, właśnie o to mi chodzi, że kolega będzie chciał sobie gdzieś tutaj uciec, to my będziemy w stanie go złapać. Jeszcze jeden strzał, wydaje mi się, że on będzie się wtedy odwracał i będzie chciał sobie gdzieś stąd uciec i nie powinien sobie do nas wtedy móc strzelić, a zobaczcie, że my jesteśmy w stanie sobie dwa razy strzelić, co prawda tylko raz trafić, ale też nie wolno za bardzo ryzykować i teraz będziemy właśnie musieli sobie taką mądrą grą się popisywać, żeby gdzieś tam sobie właśnie tak to rozgrywać, no bo szczerze nie mamy zbytnio możliwości na to, żeby robić jakieś super, super uszkodzenia. Wychylenie się na tą WZ-kę bardzo ryzykowne, no bo on ma ze sobą te deki i możemy dostać tak naprawdę bardzo szybki przestrzał. Tam jeszcze jest gdzieś Lansen, którego teoretycznie, jeżeli przyniesie nam troszeczkę szczęścia RNG, to będziemy w stanie wyjąć. Oczywiście będzie go widać tylko pikselowo. On nas również będzie mógł sobie zaświecić. No właśnie, on się tylko wychyla, dostaje spota. Mogliśmy to strzelić, ale też byśmy dostali spota i jeżeli my nie trafimy, to może trafić nas. To nie będzie niczym miłym. No i dobra, dostaliśmy chyba spota, on się teraz na nas wychyli. No i my dajemy rykoszet, on na szczęście już do nas strzelać nie może, ale jest właśnie Centek, który gra sobie na środku i już strzelić do nas może. I to HP nam spływa coraz bardziej. Zobaczcie, taka pozycja właśnie Lansena. On sobie tam niby jest frustrujący. Ja też bym mógł gdzieś tam grać, tylko jakbyśmy my tam grali i on by tam grał, to tak naprawdę bardzo szybko się to mogłoby skończyć. Pytanie, czy my jesteśmy w stanie go sobie gdzieś tam fajnie wyjąć. Raczej wątpię, chyba że on sobie znowu tak piknie śmiesznie, a my będziemy mieli gdzieś się za czym schować. To nie musisz do nas jeszcze postrzelić, póki co nie próbujesz. Poleciało, udało się go rozwalić, teraz się chowamy, żeby nic nam ze środka znowu nie strzeliło. Tam jest jeszcze Jagdtiger Prototype. Więc czysto teoretycznie, jeżeli byśmy gdzieś tutaj znaleźli bicia, ale chyba skałki nam zasłonią, nie będziemy sobie mogli w niego strzelić, ale będziemy w stanie strzelić sobie w tego centka, jeżeli on tylko znowu podjedzie. I to nawet raczej bez spota. No, będziemy mieli linię krzaków, która będzie nas tutaj sobie zasłaniała, tylko ktoś musi go oczywiście spotować. Już bym praktycznie przeładował tak na dobrą sprawę. Gdzie ty, kolego, sobie jesteś? No jesteś dość dobrze schowany i raczej widzimy ci tylko piksele wieży. Teraz dopiero gdzieś sobie podjeżdża kolega. Podjeżdża i co? I w tej boczek nam nie wchodzi, aczkolwiek tam są dziwne te takie skałki, przez które teoretycznie moglibyśmy strzelić, ale jakoś to tak dziwnie chce nam powiedzmy polecieć i nam to nie wchodzi. Czy tą stronę jesteśmy w stanie wygrać? Kolega widzę, że strasznie sfrustrowany na to, że my sobie gramy w taki sposób, żeby gdzieś tam go delikatnie wyciągać, ale zobaczcie, co się dzieje na tej mapie. Ta mapa trwa już 5 minut i nie dzieje się tu za dużo. To jest właśnie to. Dojeżdżamy do jakiejś pozycji, wszyscy stoją w linii, zobaczcie, że nikt nie robi jakiejś tam próby przebicia się dalej. Wszystko, co jest tak naprawdę za połową mapy, to za chwilkę sobie pada. I to jest jakiś taki problem tej mapy największy, że tutaj nie ma czegoś takiego, że my możemy sobie oflankować fajnie, no bo spoko, tam dodali tą ścieżkę naokoło, gdzie można sobie powiedzmy jakąś flankę na tych czołgach ciężkich zrobić, ale tak naprawdę wyjeżdżając tu, tam stoją te deki, dostajemy, tu stoją medy, dostajemy, wyjeżdżając z tej strony, tam stoją te deki, dostajemy i tak naprawdę każdy wyjazd to jest równoznaczne praktycznie z tym, że my giniemy. Tak samo wyjazd tutaj na środek, te deki z tyłu. No i gdzie można zrobić jakiś fajny ruch, który by nam pozwolił na to, żebyśmy jakąś flankę założyli. No jedynie jeżeli przeciwnicy wjadą tu głęboko, to trzeba wjechać gdzieś tutaj w środek i wtedy można ich sobie obić. I to jest chyba takie jedyne zagranie, które mi by wpadło tutaj na tej mapie do takiego flankowania, no bo za bardzo innej możliwości nie ma, jeżeli mamy się wychylać pod te deki, to wiadomo, że nikt nie chce tego robić. I tak naprawdę według mnie kto pierwszy tutaj puszuje, ten szybciej tą mapę przegra, no chyba że naprawdę dobrze się wymieniacie i dajecie radę gdzieś tam sobie to wszystko pokończyć, ale zobaczcie, ja teraz nigdzie tutaj piknąć nie mogę, bo jedyna droga ucieczki tak naprawdę jest tędy, gdzieś po tych skałkach, no bo zjazd tutaj też by się kończył z tym, że możemy dostać ze środka. WZ sobie robi objazd. No i teraz właśnie ta nasza lorka będzie mogła ją sobie farmić fajnie na tym dojeździe. Zobaczcie, co się z nim dzieje. Kolega próbował tylko przejechać sobie dołem, czyli teoretycznie bezpieczną swoją strefą, bo gdzieś tam ma ten niszczyciela, którego bronią. I tak nie może, a u nas jeszcze niszczyciel by mógł stać jakiś tam na samym końcu i jeszcze gorzej by to dla niego wyglądało, bo ten przestrzał już by był naprawdę, naprawdę potężny. Jedzie sobie taki jak Tiger, którego my oczywiście nie możemy sobie trafić pierwszą pestką, musimy drugą. Szybko się chowamy, no ale to nas nie przybliża do naszego celu, żeby zrobić po te 3800 uszkodzeń łączonych na grę. Tak naprawdę mamy 800 uszkodzeń, więc jeszcze te 3000 trzeba zrobić. I ta druga strona gdzieś tam pomału zaczyna wygrywać, bo już wyjęliśmy jednego Skorpiona, więc teraz jesteśmy w stanie na pewno sobie tutaj lepiej, lepiej pograć. Bo nie mamy takiego dużego przestrzału z tyłu. No i został ten Szarfutur i Giesor oraz by było trzeba podjeżdżać pod tą gdzieś skałkę, żeby spotować te czołgi, które są tu. Tylko żeby spotować te czołgi tu, musimy mieć dobry cover, zwłaszcza z naszą ilością punktów HP, no bo każdy dojazd tutaj kończy się śmiercią. No zobaczcie, jak oni wyjeżdżają i padają jak muchy. Albo by musieli wyjechać wszyscy razem, albo ta bitwa będzie tak wyglądać. W ogóle lotnisko to jest też jedna mapa, na której padają serio remisy. Jak ludzie narzekają właśnie, że te bitwy są za szybkie, że to wszystko się dzieje tak naprawdę 2 minuty bitwa i koniec, to na tej mapie zdarzają się bitwy 15-minutowe i żyje jeszcze kupa czołgów, można powiedzieć. Bo tak naprawdę kto podjeżdża bliżej, ten zobaczcie. Kolega chciał podjechać, chciał tutaj coś porobić, gdzie tutaj ustawiona sobie półeczka i z krzaczków na spokojnie sobie ich biją, a ja nie zauważyłem, że mi kolega na plecy wjechał. No nic. Więc dzisiaj bitewki wszystkie na minus. Można powiedzieć, że procenty poleciały w dół i to bardzo, bardzo mocno. Nawet wejdę sobie do garażu i zobaczę, ile bez tej bitwy poleciało to sobie do dołu. Ale na pewno jest to duży, duży, duży spadek. Mieliśmy 69, już mamy 68, po tej bitwie będzie 67, więc zobaczycie, że tak naprawdę zaczynamy od pierwszej moły wbijania tego wszystkiego. Widziałem, że tam jakaś wyszedł nam filmik, więc ja sobie go obejrzę, może też się z niego pojawi odcineczek, więc zapraszam na live'y. Ten odcinek zapowiada to, że będziemy markować, ale nie pokazuje tego, jaki będziemy to robić sposób. Ale takie bitwy też się zdarzają. Mam nadzieję, że mimo wszystko like zostanie i wpadniecie na live'ika. Ja idę się do niego przygotowywać. Na razie. Cześć.